Okay, here we go.
Here we go. Cześć, witamy w kolejnym odcinku serii FAMOCtalks, e, specjalnie dla Akademii I T. E, dzisiaj razem ze mną jest Alicja z FAMOC.
Cześć.
E, I chcielibyśmy, chciałybyśmy dzisiaj opowiedzieć Wam e, o dwóch takich narzędziach, które mogą być pomocne dla partnerów w generowaniu leadów. E, pierwsza z nich to promocje i oferty specjalne, a druga to konkursy sprzedażowe.
A więc zaczynając od promocji, jak wszyscy wiemy, to jest jedno z najważniejszych działań sprzedażowych, ale i również jest to świetny pretekst do sprzedaży dla naszych partnerów. Więc warto takie promocje tworzyć, ale musimy pamiętać o tym, żeby były one przemyślane i adekwatne do obecnych sytuacji rynkowych. Obecna sytuacja epidemiczna na świecie zmusiła nas, nas wszystkich do wymyślenia takich promocji czy działań, które faktycznie będą adekwatne i pomocne dla klientów i my również jako FAMOC zaproponowaliśmy takie przydatne rozwiązania.
Tak, pierwszym z nich była promocja związana z darmowym V P N-em dla naszych klientów. Drugą promocją, jaką ogłosiliśmy, był darmowy FAMOC dla szkół i placówek edukacyjnych i ta promocja trwa nadal. No właśnie ze względu na trudną sytuację sektora medycznego i edukacji. Niezależnie uruchomiliśmy również promocję związaną z przedłużeniem e, testowania naszego oprogramowania z jednego miesiąca do trzech. I to była promocja jakby dedykowana klientom, którzy potrzebują trochę więcej czasu na decyzję zakupową, e, ale też po prostu chcą dłużej przetestować e, nasze oprogramowanie.
Tak, i planując takie promocje należy przede wszystkim pamiętać o regulaminie. Często o tym zapominamy, a to jest jednak podstawa takich promocji, bo to jest zabezpieczenie zarówno dla organizatora, jak i dla uczestników. A następnie komunikując taką promocję, my akurat wykorzystujemy nasze social media, czyli LinkedIn przede wszystkim, ale również LinkedIn naszych partnerów. Wysyłamy również mailingi do klientów i partnerów. Oni również, korzystając ze swoich baz, wysyłają takie newslettery. Korzystamy również z mediów branżowych, które pomagają nam rozpromować te poszczególne działania. Korzystamy także z bloga na naszej stronie, tworzymy webinary dla poszczególnych branż, o których Paulina wspomniała, a także tworzymy prezentacje multimedialne, które są pomocą dla partnerów podczas spotkań sprzedażowych.
Drugim tematem są konkursy sprzedażowe i tutaj również na bazie naszych doświadczeń chciałyśmy przytoczyć takie dwa przykłady.
Pierwszy z nich to konkurs zorganizowany we współpracy z jednym z operatorów, który bardzo się zaangażował i razem z nami zorganizował od początku do końca to przedsięwzięcie. Chodziło o zbieranie punktów. Jedna sprzedana licencja FAMOC to jeden punkt. Po osiągnięciu jakiegoś pułapu otrzymywało się nagrody.
Drugim przykładem takiego konkursu był konkurs dla wszystkich naszych partnerów sprzedażowych jednocześnie. I tam e, za wygraną, za największą liczbę sprzedanych licencji Famoka e, rozdawaliśmy wyjazdy na targi Gitex w Dubaju razem z nami, więc takie ciekawe nagrody, myślę, tym bardziej e, mobilizują sprzedawców do sprzedaży.
Dokładnie. Zatem i oferty specjalne, promocje, ale też konkursy sprzedażowe naszym zdaniem są świetną motywacją dla partnerów, resellerów, aby dokonywać skutecznej sprzedaży. A teraz chodźmy na obiad. Tak!